Ale się upaprałaś. Wezmę to.
Oczywiście. Tysiąc dolarów.
Co? Strasznie drogo, ale niech będzie. O rety, mam same drobne.
Ale i tak mi kupisz. Prawda, mamo?
Um, chwileczkę. Mogę zapłacić tym?
Hmm, wygląda na prawdziwe złoto. Może być.
To dla ciebie, kochanie.
O. Wow! Niesamowite! Dzięki, mamusiu! Uwielbiam mój nowy telefon.
O, tylko nie to!
Nie! Mo mój telefon! <laughs> Zupełnie zniszczony!
Przykro mi, kochanie. I zaczyna się.
<laughs> Chcę nowy telefon!
W porządku, kochanie, uspokój się. A, już wiem. Sama jej coś zmajstruję.
Co robisz, mamo?
Patrz i ucz się, Rachel. Potrzebny nam będzie kawałek tektury. Nożyczkami wytnę takie oto kształty. Voila! Teraz połączę je w całość. Skleimy je pistoletem na klej. Tylko ostrożnie z gorącym klejem, dzieci. Z boku przykleję oddzielny, wąski pasek kartonu, upewniając się, że dobrze przylega. Z góry dokleję drugi wycinek. W ten sposób. Można im nadać kształty ulubionych postaci. I wreszcie połączę obie części małym zawiasikiem. Nadążasz, Rachel? Patrz! Zamyka się i otwiera.
A?
Super, prawda?
O, wow! Daj mi, mamusiu, daj, daj!
Nie, to jeszcze nie koniec. Teraz czas na kolorowanie. Podkład będzie biały. To całkiem podobne do nakładania makijażu. <laughs> Moja mała Rachel uwielbia jasne, żywe kolory. Jestem pewna, że rozpoznajesz tego kotka. Prawie gotowe. Mhm. Dodam jeszcze kilka uroczych naklejeczek. Od środka też musi być ozdobione. Na przykład piękną kokardką. A na ekranie oczywiście Kitty. <laughs> Im bardziej kotek się kłania, tym lepiej. Zobacz, Rachel, twój nowy telefon już gotowy. I jak ci się podoba?
O, wow! Zaraz go wypróbuję! Słucham!
O, kto to może być? O, słucham? <laughs> Co?
Cześć, mamo, to ja! Uwielbiam mój nowy telefon!
O, moja kochana myszka. Mama musi teraz trochę popracować.
Ale mamo, mamo!
Tak, kochanie?
Potrzebuję więcej papieru!
Już ci daję dodatkowe kartki. Proszę bardzo.
Dzięki, mamo!
Okej. Hmm. Huh?
Mamo!
Jak to?
Więcej kartek, mamo!
Już wszystko zużyłaś? No cóż, w takim razie masz jeszcze kilka. Jeszcze za mało? Dziwne. Skończył nam się papier?
Ech, przykro mi, ale więcej już nie ma.
O, to nie fair! Hmm, mam pomysł! Najładniejsze kwiatki na świecie! Nie ma już miejsca na ścianie! A gdyby tak, ozdobię nasze zdjęcie, żeby nie było takie nudne! <laughs> Świetna zabawa! Gotowe! Mamusiu, zobacz!
O co chodzi, kochanie? O, co to ma być?
Śmiesznie wyglądasz, mamo!
Co ja mam z tym dzieciakiem? Muszę ją czymś zająć. Mhm. Moja mała artystka potrzebuje jakiegoś upustu dla swojej twórczości. I oczywiście ja muszę to przyszykować. Zawsze to jakieś wyzwanie. Stworzę płótno dla wyobraźni mojej córeczki. Zacznę od zamalowania kartonu na biało. Na białym tle narysuję sylwetki różnych zwierząt. Mają być na tyle duże, żeby mogła je swobodnie kolorować, ale nie będzie miała zbyt łatwo, bo Rachel lubi plastyczne wyzwania tak samo jak i ja. <laughs> Całkiem mi się udały. Teraz przyda mi się przezroczysta taśma. Jeszcze nie wiecie po co? Zaraz zobaczycie. Ta kolorowanka będzie bardziej magiczna niż jednorożec. <laughs> O, trzeba się upewnić, że taśma dobrze przylega. Mhm. Teraz składam tekturę na trzy części. Rachel, zobacz, jak mama koloruje tego żółwika. Jeden kolor naraz i ostrożnie, żeby nie wychodzić poza linię. W razie czego zawsze możesz zetrzeć mazak gąbką.
A, wygląda super! Chcę sama spróbować! Chciałabym, żeby mama kupiła mi jednorożca. Nudzi mi się. A, zabawka tatusia! Zawsze chciałam się nią pobawić. Wiem, jak to zrobić. A, dlaczego mi nie wychodzi? Mamo!
Co tym razem? Ha.
Mamo!
Co się stało, kochanie?
Nie potrafię ułożyć tej głupiej kostki!
Słonko, kostka Rubika nie jest dla ciebie. Lepiej pobaw się tą morską układanką.
Morskie zwierzątka? No dobra, spróbuję. A, to jest... Y, nie mam pojęcia. Ale żałosne!
To ją zajmie na jakiś czas. Mhm.
Mamo! Głupie to jest!
O rany!
Chcę coś innego!
Ach, ten bachor ma deficyt uwagi. Uff, jakby ją tu uspokoić? Co teraz?
Nudzi mi się! Chcę jakąś fajną układankę!
Ojejku, w porządku. Co my tu mamy? Och, nic ciekawego. O, już wiem! Tektura zawsze się przyda. Na początek nożyczkami zaokrąglę cztery rogi. Wystarczy lekko ciachnąć. O tak! Proste! Teraz za pomocą linijki i pisaka narysuję na kartonie siatkę.
O to właśnie chodziło. Ponumeruję dziewięć środkowych kratek. I bum! Kwadratowe okienko. Rachel lubi wszystko, co różowe. Z drugiej strony nałożę klej. Dokładnie po całej powierzchni. Przykleję nasze różowe okienko do drugiego kawałka tektury. Pierwszy etap z głowy. Teraz tylko jakiś fajny obrazek. Jak choćby Pikachu. Pokoloruję go na żółto. Pikachu dołącza do naszej układanki. Pamiętacie ten ponumerowany kartonik? Z tyłu przykleję obrazek Pikachu. Oczywiście najpierw trzeba porządnie nałożyć klej, żeby dobrze się trzymał. Ostrożnie przykleję rysunek do tektury. O, Pikachu jest równie uroczy co Kitty. Hurra! Elementy układanki już gotowe. Czas zamontować je w ramie. Widzicie? I skończone! Ręcznie robione puzzle. Ach, no tak, trzeba poprzestawiać elementy, żeby Rachel miała co robić.
Chcę jakąś układankę!
<laughs> Zrobiłam ją specjalnie dla ciebie.
Dawaj! Pikachu! <laughs>
Ach, wreszcie cisza i spokój. Mm-hmm. Ha? Gdzie ona się podziała? Rachel! Nie nadążę za tym dzieckiem. Ha? Aaa! Co tu się stało? Wygląda, jakby tu przeszło tornado.
A, chcesz krem czekoladowy?
Pff, nie, mam dość. Jadę na wakacje. Żegnam.
Hmm. Rachel, Rachel, Rachel.
Gdzie poszła mama?
Nie bój się, wkrótce wróci. Chodźmy cię umyć.
Mm, lizak?
Zawsze będziesz moją kochaną córeczką.
Mm, dzięki, tato.
Mm, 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 Co to takiego? Niedojedzony lizak? Jeszcze w dodatku uśliniony. Ach, Rachel. Tutaj też zostawiłaś. Nieładnie. O rany, ile ich tu jest? Niedopuszczalne. To jak jakiś cmentarz lizaków.
O, o, truskawkowy niedobry.
Rachel!
Spróbuję innego smaku.
Tak dłużej być nie może. Od tej pory... O, mm, truskawkowy. Niezły, ale powinien wylądować w koszu. Podobnie jak cała reszta. Słyszysz mnie, Rachel? Musimy porozmawiać.
A, baloniki.
Chwilka. Nauczysz się trzymać lizaki w ustach, bo nie będziesz miała wyboru.
Mm, Mm, hej!
Ha, to było łatwe.
Wracaj! O, znudziło mi się.
Liczy się kreatywne podejście.
Ble.
Lizak odlatuje. Złapałem. Hej, ile helu jest w tych balonach?
O, tato, odlatujesz!
<laughs> Rachel, może pomożesz tatusiowi?
O, <laughs> żaden problem! Łap!
Hej, Rachel!
<laughs> Łap, łap!
O, nie o to mi chodziło.
Łap! Skończyły się? W takim razie użyję procy. Ma spory zasięg, a to będzie amunicja. Kwa, kwa! Wybacz, mała, byłaś akurat pod ręką. I lecisz!
Au, o, Rachel! O, o, o. O, dziękuję, Rachel. O, muszę odsapnąć. O. Hej, co to ma znaczyć? Rachel?
Uwielbiam ten odcień różu. Mama zostawiła cały swój makijaż. Ciekawe, jak smakuje. A, a, a,
Rachel, nie! Szminka nie jest do jedzenia.
a.
Ledwo zdążyłem.
Ale tato!
Rachel, nie! Zaszkodziłoby ci. Na szczęście znam ciekawą sztuczkę. Będzie nam potrzebna czekolada. Najlepiej różowa. Najpierw musimy ją roztopić. To zajmie tylko chwilę. Wlewamy do czystej tubki po szmince i czekamy, aż zaschnie. Spójrz, wygląda jak szminka. To dla ciebie.
O, wow! <laughs> Nawet ładnie pachnie! A, a! Smakuje zupełnie jak czekolada. Dzięki, tato! Mm, mm. Mam niesamowity refleks! Ha! Nic mnie nie powstrzyma! O, co się stało? Przegrałam? Chcę zagrać od nowa! Tato!
O, Rachel, wołałaś mnie. O, Rachel, czemu płaczesz?
Tato! O, komputer się popsuł!
No, nie martw się, coś na to poradzę. Zobaczmy. O, o, e, <laughs> naturalnie.
O, to jak możesz to naprawić?
E, to doprawdy drobnostka. Wystarczy przeciągnąć ikonkę. Mhm. Jestem prawie pewien. Chyba.
Szybciej!
E, nie pospieszaj mnie. Tylko gdzie? Może w to miejsce? Tak myślę.
Jaki ty jesteś mądry, tato! Co?
Wow.
Hej! Gdzie się podział mój komputer?
Aha, aha,
Tato! Jak mogłeś? Wszystko zepsułeś! Nigdy ci tego nie wybaczę!
aha, może pograsz sobie na tym. Zobacz.
Co to za starożytna maszyna? Dziwne!
<laughs> Miłej zabawy. Ach, jakoś z tego wybrnąłem.
Czy to coś ma internet? O, o to taki jakby popit. To będzie Świetna zabawa! Na tym też jestem super szybka. Dobra, pobawię się więcej jutro. Czas do łóżka. Słodkich snów. A. Nie mogę zasnąć. Czy ten materac jest wypchany sianem? A może ma ziarnko grochu? Ugh. A, a. Wow. Żadna pozycja nie działa. Zwariować można. Pomocy!
Rachel, o co chodzi, słonko? O? Jestem na każde twoje zawołanie. Wszystko będzie dobrze. Jak mogę pomóc ci zasnąć?
No cóż, mama zawsze czyta mi bajkę na dobranoc.
Bajkę na dobranoc? Pff, to nic nie da. Mam coś o wiele lepszego. Potrzebuję tylko kilku rzeczy.
Hej, ale smród! Bleh.
Poczekaj chwilkę.
Co ty wyprawiasz, tato?
Siemka! Kłopoty z zaśnięciem, co? Mamy dla ciebie odurzającą historię, ale najpierw daj się przytulić. <laughs>
Wow! <laughs> O, zbyt silny odór.
Wszystko zgodnie z planem. Dobra robota! Dziękuję. Mm. Wystarczy. Dobranoc.
O, o, dobranoc.
Do zobaczenia rano.
Co? Co się stało? Pamiętam zalatujące skarpetkowe kukiełki.
Opowiem ci historię.
Nie! Chcę do mamy! O, gdzie mój tata? Oboje tu jesteśmy, kochanie. Daj nam buziaka. Mua, mua, mua.
Przecież nie.
Nie! Zostawcie mnie! Pomocy!
Rachel, wciąż nie możesz spać. To może obejrzysz jakiś film. Chodźmy.
Tęsknię za mamusią. Czy kiedyś do nas wróci?
Ach, nie bój się, jakoś to będzie.
O, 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 dobranoc, tatusiu.
Ja też zrobiłem się śpiący.
Halo? Jest tu kto? Wróciłam z wakacji. Kto tu posprzątał? Nawet kurzu nie ma? Niewiarygodne. Powinnam częściej wyjeżdżać.
Kochanie, wróciłaś.
O, mamo, to naprawdę ty.
Stęskniłam się za wami.
A ja za tobą. <laughs> Teraz moja kolej na wakacje. Nie potrzebuję tego. O tak.
Co się stało z tatą?
Jestem wolny. Siema, chłopaki. Jutro u mnie impreza.
Wow, chyba widziałem Nemo. Misja wykonana. E, co? E, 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 spoko.
Ej, nie zapominaj o mnie!
E.
Wow! Jesteśmy jak Aquaman i Mera, bez rozprawy sądowej.
Chcę zrobić imprezę.
Ja też, ale osobno.
Dobra, moja będzie lepsza.
Chciałbyś. Jestem pewna, że to ja wygram. Lepiej nie rób sobie nadziei. Po tej imprezie wpiszę sobie nurek do C V. Tak! Pokażę wam mój asortyment. Patrzcie, co z tego zrobię. Wezmę opaski zaciskowe. To jak nawlekanie nitki, tylko że prostsze. Owinę makaron pływacki opaskami. Już nie uciekniecie. Prawie koniec. Wow! Super! Czułam się, jakbym tworzyła tęczę. Whee! Wow!
Co?
Siema! Nie zmieścimy się tu razem, Jack.
Haha, bardzo śmieszna siostra. Jeszcze się zdziwisz. O, nice! Jestem jak wakacyjny Mikołaj z torbą pełną prezentów. A teraz patrz i płacz. Przyspieszcie to trochę przy montażu, dzięki. Bo trochę kręci mi się w głowie. Uuu. Ha, to ostatnia rzecz. Taśma klejąca. Chcemy, żeby było stabilnie. A, to jest życie. Co powiesz na mój jacht, amatorko?
Przykro mi, ale widziałam lepsze.
Tak? Gdzie? Chyba w snach.
Mam znacznie ciekawsze sny. Wczoraj śniłam, że jestem jednorożcem, a ty osłem. A, moje oczy! A, wiem, jak dobrze je zabezpieczyć. Potrzebuję tylko maski do nurkowania i kryształków. Tak!
O!
Co? Co to było? Nieważne. Okej, czas na pistolet na klej. Przykleję kryształki. Super. Wow, błyszczy jak ja. No to pora na przygodę. Nikt mnie tu nie znajdzie. Co?
Siostra, staram się przypakować. Hej!
Mm. Myśli, że jest władcą Atlantydy. Różowy kokos. Lubicie sztuczki? Wow, a teraz kolejna część mojego planu. Zwiążę je ze sobą. Wow, nieźle. Rozumiecie wagę tej sytuacji? Przebiję tego typa. Kotwica zrzucona. Podwodne królestwo należy do mnie. Patrzcie, jak elegancko. Dobrze czasem wyjść z domu.
Pić mi się chce. O, właśnie tego mi trzeba. No to zdrówko.
U, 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 ratunku, pomocy! A, to było straszne. A, a, co to? O, patrzcie na nią. Myśli, że jest taka mądra. Może i jest spoko, ale ja jestem lepszy. A, muszę coś wymyślić. Co my tu mamy? Tak, to będzie idealne. O, pod wodę, o, ale uparty. Z łokcia go. O, nie. O, o, to nie fair. Co z tym balonem?
Po co tyle hałasu? Mam pomysł. Jak się chce, to się potrafi. Tylko nie nadmuchajcie przy tym swojego ego. Okej, pora pograć w kosza. Steve Curry może mi skoczyć. <laughs> Ale ekstra. Proszę o oklaski. <laughs> Patrzcie, to proste.
O, muszę to wypróbować. A, uwaga, granat! Uhu, nadchodzę! Wow, ławica! W sensie kolorowych ryb. Pewnie skumaliście, że nie mówię o tym lotnisku. <laughs> Fajnie, nie? Jasne, że tak. <laughs> O, moje triki pewnie cię zawstydzają.
<laughs> Serio? A! Chyba ty się zawstydziłeś.
E, o czym ty gadasz? A? A? A?
Ktoś tu zapomniał o filtrze.
A? Ktoś tu zapomniał. Jeszcze zobaczymy, mała. <laughs> Mogę sobie odciąć kawałek? Tak myślałem. A ona nabija się ze mnie, a ja nabijam matę na nożyczki. Tak, właśnie tak. Jeszcze raz. Wiecie, gdzie to zmierza. Wsunę tu zauszniki. Mmm, super. Przetestujmy. Moja twarz jest bezpieczna.
Hej, Timmy! A! Timmy, lubiłam tę matę!
E, co? E, e, e. Myślicie o tym samym, co ja? Tak. Pojemnik na przekąski. Wszyscy się tu unosimy, jak mawiał pewien klaun. Tak, nice.
Mogę?
Nie, to moja strona.
Auć! Mm, to idę do znajomych. Ale najpierw muszę ich stworzyć. Super. <laughs> Wow! Podrasujmy go trochę. I to się nazywa impreza. O, mm, nice.
O, ale pali.
Przydałby się cień.
A?
Wow, to cud!
Co to?
Uuu!
E, mogę wejść?
Jest po mojej stronie, sorki. Czas na TikToka. Hejka! Oto mój prywatny basen. Calutki dla mnie.
Hmm, wymyślę coś lepszego. Poczekaj no tylko, siostrzyczko. Przyda mi się kilku tych gości. I trochę taśmy. Okej, sporo taśmy. Owinę je dookoła. A teraz je wypełnię. Hmm, chyba czegoś brakuje. Czasem odpowiedź spada nam z nieba. Połóżmy to na górze. Nice. Czym jest zjeżdżalnia wodna bez wody? Ale się jaram! A? Lecimy! Wow!
Timmy!
O, o, moje włosy znowu? O, o, wezmę to sobie. Binga! O, o, tego potrzebowałem. E, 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 e.
Auć! Timmy! Zawsze musisz zepsuć mi TikToka!
E, e, sorki, Emily. O, no tak, woda pomoże. To samolot? Minęło trzydzieści minut. He? Co? A, o, nice! <laughs> Gotowy na przygody! Wodospad!
Okej. Okay. Chyba średnio mi to idzie. Niepotrzebnie się przemęczam. Przetnę tę butelkę na pół. Ostrożnie. Podgrzejmy nieco atmosferę. Dopasuję ją taśmą. Nie chcemy, żeby odpadła. Niech dzieje się magia. Voila! <laughs> Jestem genialna. <laughs> Zrobię mu taki prank, że się zdziwi.
Okej.
Hej, Timmy, pomożesz mi?
Okay. E, e, Okej.
Przytrzymaj to, a ja przeskoczę.
Okay.
<laughs> Timmy! Wszystko okej? Dobrze się czujesz?
Przyznaję, że to trudne położenie. Jak ja się stąd wydostanę?
Trzymaj się! Uratuję cię!
Auć! E, e.
Wszystko dobrze?
Tak, dzięki.
Puść!
E.
Jam Thor wszechmogący.
Ta.
A pod stopami mam Ragnarok. Ale gorąco. Muszę coś zrobić.
Wow! O, o nie! Kot czerwony! Auć!
A, podano śniadanie. Witaj, Emily. Mam ochotę na z... zabezpieczenie twojej rany bandażem.
O.
Tak lepiej. Następnym razem uważaj, dobra?
A, dziękuję, mój mroczny książę. Mm, jest taki słodki.
Konkurs Halloween.
Mm. Hmm, może powinnam wziąć udział, żeby mu zaimponować.
A, niemal zapomniałem zamknąć drzwi. A, moje wampirze zmysły wariują. Nadchodzę!
A, a, jestem w jednym kawałku?
Wszystko okej?
A, tak. Mm.
Chodź tu.
A,
Muszę lecieć.
a, dziękuję. A, jest taki wspaniały. <laughs> A, mój blady książę tu jest.
Hej! <laughs>
Hej, Timmy.
Hej!
A, co to?
A, a? O! Ha, to tylko sok pomidorowy. <laughs> Spróbuj.
A, u. <laughs> Sok pomidorowy.
<laughs>
<laughs> A, pomogę ci.
To był ciepły gest, dzięki.
A,
A, dziś jest bardzo zimno. Muszę uciekać.
hmm, hmm, bardzo dziwne. A, czas połączyć kropki. Trzeba to rozszyfrować. Najlepszy detektyw na świecie. Nie, nie ten nietoperz. Ja. Kim on jest? Pije krew, ma zimną skórę, ma supermoc, ma czerwone oczy, jest super szybki. Zobaczmy, dokąd to prowadzi. Okej, okej. O! Już wiem. On jest wampirem. O! Muszę coś zrobić. O! A, a, a. Już wiem. Swoim małym oczkiem widzę coś, co zaczyna się na W.
Szkoła. O, <laughs> to było gładkie lądowanie.
Ech. Nie gadaj.
Przynieś stare książki do biblioteki.
Czuję, że ktoś nas obserwuje.
A, jestem zwykłą roślinką.
Idziemy.
Ha.
Uff, muszę się pospieszyć.
Ech, znowu szkoła.
E, jestem taka głodna.
Ja też.
Jest tu ktoś?
Co to?
Chodź do mamusi.
Co?
Teraz.
Nie!
Wszystko psujesz.
Zostań tam! Nie dotykaj jej.
Dobra, następnym razem. Ty, bu.
Uh. Emily.
Nie dotykaj mnie!
Emily, poczekaj. Ja kocham cię, ale jestem wampirem.
Ja wiem, ale... Jestem gotowa.
Na pewno?
Tak.
Może trochę boleć.
E? Co wy tu robicie?
E, nic takiego.
E, nieważne. Wpadajcie na moją imprezę.
Impreza jutro. <laughs> Okej.
Ale dziwaki.
Jasne.